Znowu jestem w lesie i znowu znalazłam następną miejscówkę. I tutaj w tym lesie istniał kiedyś ogród i istniał on od tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku i został on podzielony na dwie części. Ta jedna część była, była w użytku do tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego, a pod koniec ostatnich dwudziestu jeden lat mieszkał w tym ogrodzie Anders Johansson ze swoją żoną i, uwaga, mieli dziewięcioro dzieci. Natomiast druga część była w użytku do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku i ostatnim, e, ostatnią osobą, która używała go, był Anders Magnus Augustsson, który mieszkał tutaj ze swoją żoną Almą i mieli ró-, i oni również mieli dziewięcioro dzieci. Jeszcze tutaj idę, bo jakaś tabliczka jest. Słuchajcie, jeszcze tutaj resztki muru z tego domostwa. I tu jest właśnie tablica upamiętniająca tą drugą część ogrodu tutaj. Ostatni, który go używał, Magnus ze swoją żoną Almą. Tutaj stał dom, słuchajcie, i jedyne co pozostało z tego domu to takie czerwone cegły. Niestety.